Słuchaj, nie idź spać, dopóki nie zrobisz tych trzech rzeczy. Serio. Bo jeśli chcesz jutro obudzić się chociaż o krok bliżej siebie, to musisz to zrobić. I zaczekaj do końca. Po pierwsze, powiedz sobie na głos: wybaczam sobie wszystko, co zrobiłam, żeby przetrwać. To ty nie byłaś winna. To ty się chroniłaś. Oddaj. Zamknij oczy i powiedz: oddaję całą energię, która nie jest moja. Nie wracaj. To nie jest twoje. Nie musisz tego nosić. I ułóż się na poduszce i szepnij: dziś wracam do siebie. Nie spektakularnie, nie na pokaz, tylko prawdziwie. Bo ulga nie przychodzi wtedy, gdy wszystko się ułoży. Tylko wtedy, gdy przestajesz siebie opuszczać. Więc zostań ze sobą. Pięknego dnia.